Witam wszystkich z telewizji AS, TVP-AS. Nazywam się Eryk A. Kamiński, FM Ederson. Moja prośba, a zarazem przesłanie jest skierowane do górników, którzy właśnie w tej chwili mają protesty, kłopoty i inne problemy związane w Polsce. Producent telewizji AS jest Jan Kiełb, którego wspieram w walce dla ziemi jastrzębskiej i dla prawdziwych górników z ziemi śląskiej. Wspieram oczywiście <clears throat> w sposób taki, żeby mu dać takiego małego kopa w związku z tym, aby jakoś górnicy zostali zauważeni przez telewizję AS i zauważeni też oczywiście przez inne media, jak i osoby, które mogą mieć cokolwiek wspólnego z kopalniami. Jak wiemy, górnictwo w Polsce upada, a to ze względu na to, że górnictwo chce być przejęte przez inne macki, można powiedzieć, które chcą doprowadzić do upadłości, a później do sprzedania tego wielkiego przemysłu, można powiedzieć, kopalnianego dla innych osób. A tu osoby, o <clears throat> których chcę wspomnieć, to są osoby, które no nie w sposób można zauważyć, ale można wyczuć. I oczywiście nacja żydowska, z którą miałem bardzo dużo do czynienia w Stanach Zjednoczonych, tam się wychowałem. I za każdym razem, jak jakiekolwiek miałem styczności z Żydem, nawet pojedynczym, były bardzo niemiłe, dlatego że zauważyłem, że taka osoba stara się przejąć, po prostu przejąć coś, co należy do mnie. Robi to w bardzo podstępny i stara być oczywiście tak grać, abym ja był nieświadomy tego, co mi się dzieje. Więc miałem taki kilkanaście przykładów, z których się mogłem nauczyć. Miałem dobre doświadczenia z takimi osobami, które mi się absolutnie nie podobały. Więc powiedzmy, że z takiej jednej osoby robimy, przypuśćmy, grupę kilkunastu, kilkudziesięciu, a nawet kilkuset osób, które są po prostu działające w ukryciu lub niewidzialne. Uważam, że właśnie jeżeli chodzi o kopalnie, kopalnie, tak jak inne dziedziny przemysłu w Polsce, zostały po prostu przerobione, przemaglowane i przekazane w obce ręce. Więc w Polsce nawet można powiedzieć, że nie ma żadnych polskich polskich instytucji, które mogłyby dać pracę, jakieś życie, przyszłość dla Polaków i dla następnych pokoleń. Tak jak wspomniałem, wychowałem się w Stanach Zjednoczonych i oczywiście mam, czyli posiadam obywatelstwo Stanów Zjednoczonych, ale we mnie jeszcze została taka iskierka polskości. Więc prosiłbym górników, aby patriotyzm Jana Kiełba, producenta TVP-AS, była uwzględniona przez górników z tego powodu, że Jan Kiełb naprawdę chce pomóc górnikom. Tym z dołu też. I żeby nawiązała się jakaś współpraca, jakieś wspomaganie jeden drugiego. Zostawcie Jana Kiełba w takim miejscu, gdzie on będzie widoczny i będzie mógł mówić za słowami górników, za nich i przekazywać wiadomości przez te media dla innych osób i rozpowszechniać słowo, co właściwie się dzieje. Dlatego, bo naprawdę w Polsce zostały tylko lasy państwowe i kopalnie, które są jeszcze w rękach polskich. A my nie możemy pozwolić, żeby te lasy i zarazem łąki, rzeki, piękne krajobrazy były oddane w obce ręce. Kopalnie to samo. Kopalnie nie mogą być przejęte przez inne ręce, dlatego że już naprawdę już ten czas nic nie będzie polskiego, a zatem będziemy niewolnikami. Więc lasy i kopalnie jest naszą ostatnią ostoją, o które warto walczyć. Musimy, to nie jest, że trzeba, tylko musimy zatrzymać to w swoich rękach. Jan Kiełb razem ze mną, ja wspieram Jana Kiełba, razem ze mną chcemy przekazać informację, przesłanie, słowo, by to słowo stało się ciałem, aby wreszcie można było zrobić coś na temat Polski, tej prawdziwej polszczyzny. Ja mam wielką lukę w czasach, kiedy Solidarność powstawała, więc naprawdę nie wiedziałem, co się działo w Polsce, ale teraz jak przyjechałem tutaj, zobaczyłem, co tu się dzieje i oczy mi się otworzyły, tak samo dla wielu innych Polaków, tylko my musimy się w jakiś sposób zebrać razem i tak jak się mówi, siła powstaje, jeżeli powstaje grono ludzi, którzy idą w tym samym kierunku. Ja uważam, że masy nikt nie powstrzyma, masy ludzi, osób nikt nie powstrzyma. Powstanie 10 tysięcy ludzi, później 100, może milion. Tej masy ludzi to jest taka tama, że po prostu nikt jej nie przerwie. Więc jeszcze raz apeluję do górników, Aby Jan Kiełb był waszym w jakiś sposób telewizyjnym reprezentantem, który chce wam pomóc. Naprawdę ze szczerego serca chce wam pomóc. Ja znam już Jana Kiełba od kilku miesięcy. Uważam, że to jest człowiek, który jest aktywny, jest aktywistą, nie siedzi na tyłku, nie robi podglądów, podejść, tylko on albo coś robi, albo nie. Więc zróbmy to razem z Kiełbem, zróbmy to razem i zróbmy to razem z górnikami. Uważam, że będę mógł w ten sposób jakoś i Janowi pomóc, i w jakiś sposób wspierać go, rozprzestrzeniać słowo i, jak to można mówić po polsku potocznie, idźmy z koksem, a raczej idźmy z węglem. Idźmy z węglem i nie poddajmy się. Nie poddawajmy się naprawdę nigdy, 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 nigdy nie poddawajmy się, a uważam, że zwycięstwo jest w naszych rękach. Dziękuję bardzo.
Witam telewidzów TVP-AS, a w szczególności górników z Jastrzębia. Jestem tu teraz przed kamerą po to, żeby przekazać górnikom, że jadę tam po to do Was, górnicy, aby pomóc Wam w przejęciu kopalni, w odzyskaniu w szczególności, w odzyskaniu kopalni, gdyż te kopalnie pomalutku już chcą nam zabrać. Zostały tylko lasy i kopalnie. Jak to zrobić, to teraz w tej chwili Wam tutaj przekażę. Trzeba obalić władzę w Jastrzębiu, a to znaczy poprzez referendum. Odsunąć od władzy prezydenta panią Hetman i odsunąć Radę Miasta. A jak już będzie i później, gdy przejmiemy władzę w Jastrzębiu, będą nasze władze, wtedy będzie można kopalnię przejąć. Bo kopalnie są samorządu. Nie jak tam jest zapisane 51% dla Skarbu Państwa. To jest nieprawda. Teren kopalni jest Jastrzębia Zdroju. I będę tam, górnicy, u was. Pomóżcie mi i wspierajcie ze mną i przyłączcie się do mnie i zróbmy tam porządek w tym Jastrzębiu. Dziękuję bardzo.